Jako Fundacja To się leczy skupiamy się w dużym stopniu, jeśli chodzi o wspieranie pacjentów z niewydolnością serca i ich rodzin, poprzez po pierwsze wiedzę. Wiedzę na temat samej choroby, czym jest niewydolność serca i jak ją najlepiej leczyć, jak ją kontrolować, żeby stan się nie pogorszał, a i jak też poprawiać swój stan zdrowia, jak modyfikować swoje życie samemu, ale również we współpracy i z pomocą rodziny i bliskich, bo jak wiemy to doskonale, osoba, która choruje na niewydolność serca, często jest wspierana i jest zaopiekowana przez bliskich. W związku z tym jest to choroba nie tylko samego pacjenta, ale całej rodziny. I teraz dużo zależy od tego, jak też rodzina radzi sobie z chorobą pacjenta, jak potrafi go wspierać, jak potrafi go motywować do odpowiedniej terapii, do zmiany stylu życia. Kolejnym aspektem to jest właśnie ten sam styl życia, coś, co najczęściej ma wpływ na nasz stan zdrowia i doprowadziło nas do niewydolności serca. Skoro ja jako członek rodziny w ten sposób żyłem, to jest duże prawdopodobieństwo, że inni członkowie mojej rodziny również są narażeni na tę chorobę. W związku z tym ta edukacja nie tylko samego pacjenta, ale również i bliskich ma bardzo duże znaczenie i przełożenie, mamy taką nadzieję, na ochronę i na niedoprowadzenie do niewydolności serca wśród innych członków rodziny bądź nawet kolejnych pokoleń. Kolejnym aspektem w naszej fundacji to jest samo zrozumienie tej komunikacji między pacjentem a osobą chorującą, a rodziną, tego, w jakim stanie jest pacjent, jak ta choroba potrafi być ciężka i trudna. I pomimo tego, że jak słyszymy nowotwór, cała rodzina pomaga i wspiera pacjenta i bliscy, jest to taki alarm dość głośny, mobilizujący wszystkich, tak choroby serca takiego alarmu nie wzbudzają, a powinny tak naprawdę, bo choroby serca potrafią być bardzo ciężkie i potrafią być, jak wiemy w statystykach, tragiczne. Wcale nie mniej, a nawet bardziej czasami niż choroby nowotworowe. Nie chodzi o to, żeby porównywać, chodzi o to, aby zdawać sobie sprawę z tego, że ten pacjent potrzebuje naszego wsparcia. Sam pacjent potrzebuje też traktować tę chorobę poważnie, a co najważniejsze, mieć świadomość, co doprowadziło do tej choroby, aby uratować kolejnych. Mamy hasło kampanii Serce bije na alarm. Powiem tak od siebie, nie czekajmy na ten alarm, działajmy wcześniej, tak aby ten alarm nigdy nie zadzwonił, a jak zadzwoni, wspierajmy i pomagajmy sobie, bo z niewydolnością serca można żyć i można żyć w dobrej jakości i w radości razem z bliskimi.